Hej, cześć, siemanko ludziska, z tej strony Bladixy, a to kolejny filmik na moim kanale. Dzisiaj kolejny już czwarty odcinek ze serii Beamng Drive Prawdziwe Życie, więc widzu, zostaw suba z dzwonkiem, lajka, jak widzisz tutaj na dole, udostępnij ten film, żeby więcej osób zobaczyło ten content, a ja mam do ciebie jedną sprawę. Dziękuję za przyjęcie super trzeciego odcinka z tej serii. 80 wyświetleń, 6 lajków, jest naprawdę fajny wynik. Jednak mam do ciebie sprawę. 6 lajków do północy i jutro kolejny odcinek, taki mini daily, jakbyście chcieli, więc no polecam. Piszcie komentarze, z chęcią poczytam propozycje do tej serii. Piszcie również imię i nazwisko dla naszego głównego bohatera, ponieważ to też jest bardzo ważne. Bez zbędnego gadania przechodzimy do odcinka. Dzisiaj mamy dwie rzeczy do zrobienia. W poprzednim odcinku dostaliśmy od dziadka zadanie bojowe. I te bojowe zadanie dzisiaj zrobimy. Jednakże druga rzecz, którą dzisiaj zrobimy, dobra, wyjedziemy sobie już w miasto, jest to zakup pierwszego samochodu do naszego biznesu, gdzie będziemy sprzedawać samochody. Jest to samochód po wypadku, lekkim wypadku, tam z przodu jest chyba obity, ETK, takiej firmy samochód. Jedziemy właśnie do niego, żeby go zobaczyć i chłop mówi, że go sprzeda. Wiadomo, my sobie go wyremontujemy i sprzedamy z zyskiem. I to będzie nasz biznes. Jakieś inne odłamy też pewnie będą, ale mówię, na razie się skupimy na tym. Tu czekajcie, tu się w prawo skręcało. I chyba i tam na osiedlu, dobra. Więc jak mówiłem, jedziemy teraz sobie po samochód. Taki fajny. Nie wnikajcie, że może być słabsza jakość gry. Wziąłem sobie słabszą jakość na rzecz FPS-ów. Ej, dobra, to jest tutaj. Pusto skręcamy. Dobra, widzowie, jesteśmy na miejscu. Zobaczcie, tak to wygląda. Jest to taki ETK. Widzę, że chłodnica też poszła. Wysiadamy i zobaczymy, o co tu chodzi. Generalnie widzę, że chyba koło są w miarę prosto, więc tu nic się nie stało. A, tu jest bariera, okej, nieważne. Nic się nie stało. No chłodnica poszła. On tutaj dostał generalnie, w tą część. Z tego co widzę, otwiera się. A dobra, wiem, co musimy zrobić. Z tej strony jest idealny. Dobra, wejdźmy sobie do niego zaraz, poczekajcie. Wejdziemy sobie do niego i go zaraz obczaimy. Gdzie tu się otwierało? Poczekajcie. O, tu się otwierało. Wychodzimy. I dobra, czy to się otworzy teraz? Nadal się nie otwiera. No coś tu się stało. O, dobra, <laughs> otworzyło się, nieważne. No silnik, jak widzicie, jest. Nie pamiętam, jaki to jest silnik, ale... Oj, przepraszam z mikrofonem. Jest to dobry silnik. Jest to naprawdę dobry silnik. Myślę, że na spokojnie możemy taki sprzęt zakupić. I zgadnijcie, jaka cena. 2500 za ten samochód. Myślę, że schodzi z naszego konta. Zakupiliśmy sobie ten samochód właśnie. Wsiadam do niego i co? Musimy nim dojechać do domu. Czekajcie, jeszcze wysiądę, zamknę klapę, bo przecież nie dojedziemy sobie. Zamknie się? Dobra, jako tako się zamknęła, więc nie ma dramatu. Albo dobra, nie zamknęła się jednak. No dobra. Kurde, żebym ja sobie poloneza nie porysował, panie. Sorry. No i mam nadzieję, że nic się nie stanie, jak wjadę takim samochodem na drogę. Zmienię sobie kamerę jednak. Dobra. Awaryjne. Gdzie tu się awaryjne włączało? Gdzie tu się awaryjne włączało, widzowie? Nie pamiętam. Bym awaryjne wbił, ale nie pamiętam za nic. Dobra, kierunkowskaz. Jak widzicie, chłodnica w lewym dolnym rogu. Chłodnica to już pierwsze co do wymiany, więc szybko dojadę, ponieważ to, żeby mi samochód nie padł. Oj, trochę układ kierowniczy jednak też do naprawy. Do naprawy jednak. Dobra, my jedziemy do siebie oczywiście, bo będziemy to u siebie robić. I elegancko się mówi, widzowie. Jedziemy do siebie. No mówię, samochód fajny. Myślę, że przemalujemy sobie go też. I dobra, teraz widzimy się po cięciu, aż dojdę do naszego samochodu. Widzowie, dotarliśmy do naszego samochodu i widzowie dostaliśmy telefon. Dostaliśmy telefon od dziadka, że mamy wracać do domu, ponieważ ma dla nas bojowe zadanie przygotowane. Więc dobra, my wracamy sobie do domu. Poczekajcie, czy jest pusto? Jest, dobra. Więc wracamy, widzowie, do domu, ponieważ no mamy bojowe zadanie, tak? Pewnie podejrzewam, że jakaś trasa do zrobienia będzie. No ale to wiadomo, na spokojnie obczajmy zaraz, o co chodzi. Dobra, no musimy, wiadomo, tutaj pilnować zasad. Panie, noż jedź, kurde. Pusto, pusto, dobra. Wbijamy się. Kierunkowskaz i manewr wyprzedzania chyba, co? Tak jest. Kurde. No już by mandat był. Ale no nic nie widzieliście, widzowie. Więc dobra, jedziemy. O, stoi, widzowie, stoi sprzęt, proszę bardzo. Stoi sprzęcik. Tylko jak ja się tu zmieszczę, panie? Dziadek, coś, jak tyś stanął? Poczekaj, jak ty żeś stanął tu? Dobra, wjedziemy tu, wjedziemy na spokojnie. Wjedziemy na spokojnie, widzowie, na spokojnie, chillera. A właśnie, gdzie jest samochód?
A, dobra. Dziadek do garażu wstawił. Ten to zawsze jest majster. Dobra, wysiadamy i widzowie, nie zgadniecie, gdzie musimy pojechać. Musimy pojechać do tartaku, bo mamy na pace drewno. Pff, no żadna nowość. Mamy drewno i musimy te drewno do nich dostarczyć. Tylko jest problem, bo ja nic nie widzę. Poczekajcie. O, z tej kamery już widzę więcej. Tylko gdzie tartak był? Bo ja nie pamiętam. Poczekajcie, tartak. Dobra, spróbujemy znaleźć. Bo ja, widzowie, nie pamiętam, gdzie tartak jest, nie? Więc trochę lipa. Chyba tu. Albo poczekajcie, widzowie, jest taka fajna opcja w tej grze. Poczekajcie, pojedziemy sobie tu. Skręcimy, awaryjne damy. Pod M mamy mapę. I musimy znaleźć tartak. Gdzie tu jest tartak, widzowie? Tu jest tartak, piątka. Jak to nawigować? Dobra. Nawigacja wbita. Gdzie my mamy tu jechać, widzowie? Dobra, musimy jednak zawrócić. No widzowie, tak to jest właśnie. Patrzcie, gdyby nie nawigacja, pojechałbym w złą stronę w ogóle. No i dobra, jedziemy sobie. Miła atmosfera, widzowie. To mi się podoba. Jest forma. Let's go. Właśnie, to zabudowane jest, halo. Bladixy. Jak ty jeździsz? Tu się skręca w lewo. Elegancko, proszę państwa. Tu prosto, okej. Ej, dobra, rzeczywiście tu tartak już jest, dobra. Mhm. To dobrze pamiętać, widzowie, nie? Żeby następnym razem bez nawigacji już jeździć. No i dobra, musimy znaleźć niejakiego Zbyszka. Zbyszek chyba Nowak jakoś tak miał, poczekajcie. Gdzie on tu może, kurde, urzędować? Poczekajcie. Gdzie oni tu drewno składują? Dobra, chyba tu będzie, no. Dobra. Staniemy sobie tu. Ja załatwię, co mam do załatwienia i widzimy się po szybkim cięciu. Dobra, jestem, widzowie, po cięciu. Już mamy pustą pakę. Teraz wracamy sobie do domu nią. No i zakończymy sobie pewnie odcinek. Tylko czy ja tu się zmieszczę? Nie, nie zmieszczę się. No i już bym dziadkowi tutaj, kurczę, szkód narobił. Panie, poczekaj. No i dobra, wracamy sobie do domu. Wracamy do domku. Tym busem całym. Tu się w prawo skręca, no i już prosto.
Elegancko, widzowie. To mi się podoba, jest forma. Dobra, tu chyba nie jest zabudowane. No nie jest, więc tu możemy przyspieszyć. Jednakże i tak, to ciężarówka to tak no za bardzo nie przyspieszysz nią. Jak chodzi o takie drogi właśnie. Więc dobra, jesteśmy już zaraz koło domu. Więc dobra. Zaraz zakończymy sobie odcinek, widzowie. A właśnie, zapomniałem o pieniądzach, poczekajcie. Zapłaciliśmy za auto 2500, a mieliśmy 8800, czyli mamy 5, 6300. I zapomniałem, że dziadek dał nam <laughs> dwie stówki za tę robotę, więc 6500 mamy właśnie na swoim koncie. Dobra, ja tu sobie stanę. Oj, oj. Kurde, żebym ja w kosz nie przywalił. Bo te kosze w BeamNG Drive to są... No niestety mają teksturę i to taką jak kamień. Więc dobra, ja tu stawiam sprzęt, oczywiście hamulec. Idę pod dom i kończymy, widzowie, odcinek. Dziękuję za obecność. Do zobaczenia. Pamiętajcie, 6 like do północy i jutro kolejny odcinek. Do zobaczenia. No i bye bye.